Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Binding of Isaac Repentance z mną Kacper. Halo? Chyba umarł. Dobra, więc nie ma. To ja gram sama. Gramy w challenge'a. Takie decyzję podjęłam 10 sekund temu. Co wybierasz? Masz wybór, Kacper. Nie, nie waka waka! Nie! Slow roll albo computer save i zaczynamy od prostych, bo jestem debilem.
Ale one gówno odblokowują, to w ogóle lepiej grać normalnego runa.
No ale są śmieszne.
Nie, nie są śmieszne, są beznadziejne.
Dobra, to gramy po kolei. 15 najpierw.
To może sama będziesz robiła challenge.
Nie, się włącz. O! <laughs> Cześć! O, nie chciał się ze mną... <laughs> Nie, ale tam... Januszku, tam był przecież ten.
Ten challenge się przechodzi w 10 minut.
Sklep room. Sklep room tam był!
Ten challenge się przechodzi w 10 minut. Nie,
A co jak w sklepie było coś fajnego? O.
no, nie masz po pierwsze pieniędzy, bo jesteś biedakiem, robakiem. A po drugie masz 100 damage'a, więc nie potrzebujesz nic.
Mam 100 damage'a? Ale straciłam serce. Mam 100 damage'a? Czekaj. Dobra, sprawdzić. Wiemy to.
Czemu? A, bo ty musisz. Ty to podnieś.
Gdzie to jest napisane, że mam 100 damage'a? O, patrz, mam 100 damage'a, widziałeś?
Serio?
To unlike poprzedni run, gdzie mieliśmy kurna 2.
No co ty nie powiesz? Ja miałem 3,5, ty miałeś 4,20. Możesz coś robić, bo ja już zabiłem 7.
To równie dobrze. To tobie ty tak mówisz.
Co?
O, ja nie umiem grać w tę grę.
Dobre pytanie.
<laughs>
No! Nienawidzę tego challenge'u. Jest tak beznadziejnie nudne.
No to dawaj, szybko go przejdziemy i zrobimy od razu computer save i będzie w jeden odcinek i będziemy takimi prosami, że zrobiliśmy dwa runy w jeden odcinek, nie? Czaisz, o co chodzi?
Nie zrobimy.
Zrobimy.
A zrobimy waka waka.
Nie, nie zrobimy w tym odcinku waka waka, Janusz.
Dlaczego?
No świetnie, to był kurna świetny strzał. Dawaj, biegniemy. Raszujemy! Może się zatrzyma, żeby zebrać skrzyneczkę. Skrzyneczkę. Już umiem mówić jeszcze po polsku. A tam był kluczyk. Oj, dobrze. Mhm. O Jezus, on nas chce zabić. A!
Tak jak wszystko w tej grze nie lubię się robić.
Brać?
Mhm.
O nie, <laughs> dobrze wziąłeś damage upa. Teraz ja mam mały damage.
Ale ja nie mogę mieć większego. Czy mamy taki sam nadal?
<laughs> Wiem.
No to był speed up po prostu.
Dlaczego strzelamy w tym samym miejscu? I czemu ty wszystkie... O, patrz, ja mam podwójne strzały chyba.
Tak, to parę strzałów to jest twój item.
Justice. Co ty robisz? No a czemu ty wziąłeś? Ja mam tylko mniej. Idziemy stąd. A, Kacper! A ja nie dostałam damage'a. Co ty zrobiłeś?
No nie.
Pierdnąłeś we mnie, czy jak? Ja to biorę! No kurna, Kacper!
Ty bierz serca. Ja chciałem Tears Upa.
Nie przemyślałam tego.
No to zanim nie skomentujesz, to się przemyśl się.
A!
Co się stało? Bardzo dużo ostatnio używam pada, dlatego lubię pada. Nie, nie lubię pada. Pady są fajne tylko do niektórych gier, do strzelanek są beznadziejne.
A jest jakieś strzelanko?
Nie.
Ja... O, no to w tym.
O kurde, nie chciałem tego pada.
Jak? A na przykład nie uważasz, że w PVZGW2 to nie jest lepiej na Xboxie niż na tym komputerze, jak grałeś kiedyś?
Nie. Absolutnie. O wiele łatwiej się celuje na komputerze. W sensie mi, no bo jestem dobry w celowaniu.
Ja! Halo.
W sumie to ja nie wiem, co ja robię. O, to jest najgorszy pokój na nasz challenge. Super. Super! Nie dość, że mam Rua Wizard, to dostaliśmy najtrudniejszego bossa. Mogę go trafić?
Ja tego nie wiem, co to robi.
No mam Rua Wizard.
O, mogę to?
Ty. To ja. Rua Wizard mam. Nie zrobiłem dwóch challenge w jednym odcinku.
Dawaj! Rush! <laughs> Dlaczego znowu robimy to samo i rzucamy wszyscy w tym samym momencie?
Szybko! Oj, przepraszam.
No ja nie mogłem!
Przepraszam.
Jakaś... No serio, jesteś ułomna. Dobij, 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 dobij!
Świetnie. A ja mogłam wziąć Soul Hearta. Au.
To tak.
No tak, na pewno.
I weź serce.
Shot speed down, tego akurat mi potrzeba. Moje strzały nie są wystarczająco wolne. Wypuszczam je co 10 tysięcy sekund i lecą przez 40 minut.
Ty wiesz, że... Ale... Shot speed down to jest, że twoje...
Że szybkość.
No, strzałów, nie wystrzału, tylko strzału.
No tak. I ja wypuszczam strzały co 10 minut, a leczą 40 lat. Leczą, lecą.
Leczą.
Leczą. Widzisz? A! Dokąd idziemy?
Do bossa.
A gdzie jest boss?
A swoją drogą komputer save na pewno nie przejdziemy, bo tam nie mamy 100 damage'a. Tam mamy bardzo mało damage.
A skąd wiesz, że komputer save nie przyjdziemy?
W tym odcinku. Myślę, że jeden challenge wystarczy.
Ale on też jest taki szybki. Aj.
No.
Czekaj, ja wezmę to.
Lovely.
No, idziemy w dół.
Szkoda, że nie dostaliśmy tego wcześniej.
A boss nam mógł coś fajnego.
Co fajnego, masz 100 damage'a, czego więcej potrzebujesz? Zabij to.
Tears! Up!
Dziękuję.
Biegnij! O, <laughs> biegnij. O, mamy Rua Wizard. Potrzebny nam? A, rush!
Chcesz przejść do serca matki?
Nie!
Na pewno?
Mam w dupie serce matki.
Nie mogę.
<laughs> Właśnie wiedziałam, że to powiesz.
Rush, rush, rush.
No nie mogę nawet.
No. To było...
Kur.
Co tu się stanęło?
Kurka na wacie.
Biegniemy! Rush! O, Broken Horse się może przydać. No biegnij!
Weź mu dawaj tylko jedno.
O.
Jesteś... Serio jesteś ułomna, no.
<laughs>
Nie nagram z sobą więcej nic.
Ale poczekaj, bo tam był ten.
Po prawej. Co ty?
<laughs>
A, bo ja szybki tak nie jestem dziwny jakiś. No super, ja sobie to rozwalę.
O, jaka fajna muzyczka była. Okej, użyłam czegoś. Nie wiem, co to było. Kacper, strzelaj w nią, a nie stoisz. A! Nie we mnie! A! A! Dlaczego na dwie ręce wystawiała z dwóch stron? O, zebrałam puchar chyba. Ja nie wiem.
To by było na tyle.
<laughs> Dobra. Nie, nie!
Mamy 4 minuty.
Dawaj, damy radę! Nie, mamy 9 minut, bo 20 minut też jest spoko.
No i przeszliśmy challenge, mieliśmy 100 damage'a w 9 minut.
Biegniemy! Rush! Ale na początku, wiesz, nie wiedzieliśmy, że robimy rush.
Raszpla.
A czemu to nie Czemu nas przyniosło tu? I czemu masz... A, jedno serce. I teraz ja muszę wyjść, nie wychodź ty. Tam była ta karta. A!
Serio, to zostaw na mapę.
Patrz, zabijam. Biegniemy! Rush!
O!
Ja bo ja nie wiem, kim jestem. A, jestem tym drugim. Ty masz głowę Gampiego. Gimpiera? Nie. <laughs>
No, w sumie jestem łysy.
A! A on ma włosy.
Ale był łysy.
No, w 2 minuty jedno piętro przeszliśmy, powiem ci, faktycznie dobry rush.
Rush!
Rush pla!
Chyba ty! Biegnij!
No, zabijesz te muchy? Czy to jest dla ciebie za trudne zadanie?
A! O, czemu nie? A to ja chcę pigułkę chociaż. O, przepraszam. Jakbym wyszła, to by było takie debilistyczne. Co ty zrobiłeś?
To zrobiłem.
Ta. A! A! Sprytnie.
No.
Muszę ci przyznać, sprytnie.
No nie, ty masz tego, który jest naładowany.
Co? Nie.
No.
No i co? To ty rozwaliłeś go tak dla jasności.
Nieprawda, oboje w niego strzelali.
No, ja strzelałam przed siebie. Ty strzelałeś bot. No, świetnie.
Tak, użyj.
Tak, lockdown is exactly what we need. Czekaj! No, tam było serduszko dla mnie.
IDK. Znaczy IDC.
Dlaczego on nie pokazał, że robi siu, znaczy że się siu robi ziu. Ja mam brać?
No to średnio ma znaczenie.
A, to jest świetny item. Chcesz to wziąć?
Wiesz co, może ja wezmę Soul Hearta.
No właśnie. Czekaj, ja wezmę to. Dawaj! Rush!
Zdążymy, bo mam dobry item.
Rush! Rush!
Ale to po angielsku.
W sensie, że wysypka?
RAS?
Nie, ryusychy.
Posrasz, posrasz, bo się posrasz.
A to na dole było coś.
A czemu ty w ogóle taką prostą serię z Afterbirtha?
Nie pamiętam. Pewnie przegrałam.
Co przegrałeś?
No zginęłam.
Co to był challenge? Nie mogę zginąć Izak? Ja prawie wlazłem w ten.
A!
Idziemy stąd. Rush! Rush! Ty bierzesz czy ja? Czy po jednym?
Ja powiem. To ty. Bierz Soul Hearta jednego. Ja wezmę item, ty weź to i Soul Hearta.
Jak to? Nie skumałam tej filozofii. Że, a tam było serduszko.
Gdzieś to mam. Mamy 3 minuty na 2 piętra.
Biegnij! Rush! Not waiting. I feel itchy. No na co czekasz? Przejdź po prostu do następnego pokoju.
Nie żeby coś, ale mogłaś wybombić drzwi.
Rush! O, sorry. Rush! O Jezus, co za gówniany ten. To nie dla mnie.
Ja przez kolce przeszedłem gdzieś.
Rush! No jak stoi nad tobą taki debil i krzyczy ciągle rush! To co masz zrobić? Musisz czasami wejść w kolce. Co on taki był pochylony serio? Au.
Możesz mi zostawiać?
No, mogę nad tym pomyśleć ewentualnie. Co to? Czemu ty bierzesz wszystkie itemy? Zobacz, ile ty masz, ja mam ile? 5, kurwa. I to jeszcze jeden taki, co nic mi nie daje totalnie. I 3, co były na początku gry.
Wyteleportowałem nas.
Dokąd?
Na spawn.
Świetnie.
A ty wzięłaś pigułkę amnezji.
Tam był Devil Room, debie.
No ale po cholerę nam Devil Room. A jest to jednak. Po co nam Devil Room?
Może nadal tam będzie.
Nie! Bo go wybombiłeś.
Co?
<laughs>
No, jest.
No patrz, to gówno. Czekaj, bo to mówię pigułki.
No i co z tego?
A, Rasz! Kacper, co się zatrzymujesz?
No mamy <laughs> 40 sekund, aby w drzwi nie trafić.
Rasz! Rasz!
La.
Rasz!
O, szybki boss.
Rasz!
Gdybyśmy mieli Chariota, to już by było po wszystkim. Prawie.
No ale zużyłeś go.
Ty miałaś Chariota.
<laughs> Wiem.
No to nie pierdziel.
A! Rasz! Weź szybciej strzelaj tym raserem, Kacper. Dobra.
Spóźniliśmy się 10 sekund.
O, a nie powiedziałeś tego. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Jeśli tak, to oczywiście zostawiacie łapki w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!
Pa, pa! Sayonara.